Niech będzie pochwalony nasz Pan Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Zawsze Dziewica. Kochani przyjaciele w naszym jedynym Panu Jezusie Chrystusie. Owoce Ducha Świętego to miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, wierność, dobroć, łagodność, opanowanie. I chodzi o to, żeby znać je wszystkie i oczywiście tam z czasem jeszcze e, można by i było się dopatrywać innych, jednak co ciekawe nie więcej niż dwanaście i tak dalej. Jest to bardzo piękne, ponieważ jeżeli chcemy rozpatrywać e, właśnie, czy prawda jest obecna wśród nas, a jest to Emanuel, Bóg żywy, no to właśnie powinniśmy się kierować tym wskazaniem, bo prawda jest tylko w Jezusie, o tym wiemy, prawda, my, dzieci Boże, chrześcijanie, tak? No to właśnie mając właśnie te wytyczne, czy oczywiście czujemy pokój, miłość, radość. I właśnie tutaj co do tego chcę powiedzieć, jak ważny jest właśnie Boży głos, który daje nam te takie owoce, w których kwitniemy, tak? I czy obecne są właśnie uprzejmość z naszej strony, tak? Opanowanie samego siebie i właśnie taka dobroć, życzliwość w kierunku drugiego człowieka, no to nam mówi o obecności Jezusa wśród nas, tak? Czy także to, czy właśnie ta łagodność jest widoczna, właśnie wierność na drodze właśnie powołaniu do miłości, tak? Do, do realizowaniu swo- na swoim konkretnym przykładzie ludzkim właśnie przykazania miłości Boga i bliźniego. Jeżeli to jest obecne, no to chwała Panu, to, to, to trzeba Boga właśnie wielbić właśnie w tym konkretnym życiu naszym i tylko dziękować Bogu, że Jego prawda jest tak piękna, tak świetlista, tak jasna. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kochani, każdemu z nas życzę właśnie Pana Boga naszego. Dziękujemy. Boże nasz, tylko Ty możesz nam pomóc. Proszę, pomagaj nam nieustannie. Maryjo, ratuj. Dzięki. Hej!